Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj rozpoczynamy cykl odcinków z Jolą Łuczkowską, która jest mentorem i coachem, wieloletnim doradcą zespołów w firmach i pomoże nam trochę i powie nam o tym, jak poradzić sobie w obecnej sytuacji, która dzieje się w naszych firmach, jak uporać się z pewnymi strachami, lękami, które mamy i atmosferą, która również dzieje się w firmach pomiędzy członkami zespołów i również pomiędzy menadżerami i, i pracownikami. I patrząc na sytuację, która dzieje się w tym momencie, Jolu, dziękuję w ogóle, że znalazłaś tą chwilę czasu na spotkanie z nami.
Ja dziękuję.
Tak.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Tak, myślę, że to jest taki bardzo ważny moment i nie ukrywam, że do naszej fundacji trafia wiele zapytań, jak, o, co mam teraz robić, jak mam wesprzeć, że mam problemy w pracy, że tak naprawdę nie radzę sobie z sytuacją, która w obecnym momencie istnieje, czy nie mogę nawet wesprzeć fundacji w jakichś działaniach, dlatego że daje mi to pewną odskocznię od sytuacji, która się dzieje.
Mhm.
To mówię ogólnie o sytuacji, bo mam tutaj na myśli rzecz związaną z pandemią, z tym, że jesteśmy tak naprawdę zamknięci w domach, tym, że nie mamy bliskich relacji z pracownikami, współpracownikami, dlatego że jesteśmy oddzielnie przed ekranami i wydaje się, że jest to bardzo utrudnia, utrudniona sytuacja. A do tego na to wszystko wchodzą pewne sytuacje kryzysowe w wielu przedsiębiorstwach i firmach. Widoczne jest, że spadają obroty, są kryzysowe sztaby powoływane, są zwolnienia pracowników. Jak sobie z tym radzić? Jak psychicznie się od tego, do tego zdystansować?
No jesteśmy teraz w bardzo trudnym psychologicznym momencie, wszyscy. Praca taka hybrydowa w niektórych firmach, jeden tydzień ludzie są w domu, jeden tydzień są w pracy, przynosi może jakieś lepsze efekty spotkania drugiego człowieka. Są też ludzie, którzy zupełnie odmawiają przyjścia do pracy, są na tyle zestresowani i na tyle, na tyle boją się, może już nawet nie tyle własnego zakażenia, ile boją się o całą rodzinę, że wolą pracować zdalnie. Pracuję teraz z ludźmi w coachingu, w procesie coachingowym, z kilkoma menadżerami z różnych obszarów biznesu, to farmacja, ale też firmy usługowe, które do tej pory funkcjonowały w sposób no, fantastyczny, można powiedzieć, a tu nagle okazuje się, że trzeba ciąć ilość osób w zespole, że trzeba być może ograniczyć im pensję i ta wielka, wielka niewiadoma, co się za chwilę, co się za chwilę wydarzy.
Istnieją różne techniki, żeby sobie z tym, z tym poradzić. Sama je stosuję od czasu do czasu na, na samej sobie, ponieważ średnio dwa razy dziennie mam wszystkie objawy kowida, tak przez pierwsze pięć minut.
Mhm.
Mierzę sobie temperaturę, zastanawiam się, czy już to złapałam, czy jeszcze nie. Staram się żyć w miarę normalnie, chodzę do sklepu, no ale nie spotykam się z ludźmi, tak? Nie przyjmuję moich przyjaciółek tutaj, spotykamy się też przez Skype'a albo przez jakieś inne medium i ćwiczymy nawet, także to jest bardzo fajne. Ale wracając do, do instytucji, tak, to kryzysowe zarządzanie, które w tej chwili jest i ono musi być, wchodzi jakby w krwiobieg każdego, każdego uczestnika tej gry w organizacji, tak? Niedawno prowadziłam warsztaty z kobietami, które stworzyły taki zespół covidowy i jest to jedna z najważniejszych funkcji w tej chwili w tej organizacji, ponieważ to one decydują, kto ma pozostać w domu, kto ma pracować, kto ma dezynfekować, kto z zespołu podlega kwarantannie. Są takim wewnętrznym sanepidem, można powiedzieć, organizacyjnym. I one podlegają ogromnemu obciążeniu, ponieważ to do nich dzwoni menadżer, zgłaszając, zgłaszać te trudne sytuacje, tak? I teraz znowu są bardzo różni ludzie, którzy dzwonią do nich. Dzwoni na przykład jakiś ważny człowiek i mówi, beznadziejnie jest przygotowany ten kwestionariusz, który, który wysyłacie, tak? Jak ona ma sobie z tym poradzić? Nie dość, że jest w tym zespole, że jest trudna sytuacja, to jeszcze spotykają taka krytyka bez propozycji, co można byłoby z tym dalej zrobić, tak?
Ale czy wejdę ci w słowo, Jolu, czy to, bo sugerujesz tutaj lekko, że tak nie powinno być. Czy to też jest taka trochę sugestia, że trzeba wziąć pod uwagę tą sytuację, która się dzieje i uważać, jak komunikuje się z drugą osobą w firmie?
Ogromnie trzeba uważać, jak się komunikować z drugą osobą w firmie. Mając tylko albo aż ten sposób rozmawiania, który i my dzisiaj uprawiamy, czyli przez kamereczkę, nic się nie ukryje, ani zdenerwowanie, ani um, stosunek do drugiego człowieka.
Tak.
Wszystkie emocje są widoczne. Prawie tak samo jak w spotkaniu e, twarzą w twarz. Trzeba myśleć o tym, żeby zbudować tą drugą osobę, a nie o tym, żeby sobie upuścić z wentylka, używając kolokwialnego e, sformułowania, tak? Że może powiem coś, co troszkę mnie przyniesie ulgę. Drugi, drugi taki przykład to osoba, która na bardzo wysokim stanowisku w firmie farmaceutycznej jest teraz właściwie takim wspieraczem dla, dla tych swoich ludzi, którzy przychodzą z nim rozmawiać, co z nimi dalej będzie, tak?
Jak, jak oni sobie znajdą pracę, jeśli oni już dwadzieścia lat pracują w tej firmie? Wszystko było poukładane. Wspiera, akurat ten menadżer wspiera ich cudownie i wspaniale, tak? I szuka razem z nimi, szuka razem z nimi rozwiązań. Ale komunikacja w tych czasach jest rzeczą podstawową. To nie może być komunikacja przemocowa, to nie może być komunikacja nastawiona na to, że ja chcę coś powiedzieć, czy ja chcę coś załatwić. Ja muszę tak rozmawiać z drugim człowiekiem, żeby on się poczuł, żeby on się poczuł dobrze.
No ale Jolu, całkowicie rozumiem i faktycznie komunikacja to ma kluczowe znaczenie i myślę, że każdy z menadżerów i każdy z pracowników, zanim cokolwiek powie, powinien się nieco zastanowić, w jaki sposób następuje gestykulacja i jak może to odebrać druga osoba, bo jakby wszyscy jesteśmy na tym samym poziomie, w tej samej sytuacji teraz.
Mhm. Mhm.
Natomiast pytanie jeszcze jest takie, że wbrew pozorom ta sytuacja pracy z domu spowodowała, że tak naprawdę pracownicy też dłużej pracują, więc dochodzi i długość, czas pracy, dochodzi ten stres związany z trochę strachem utraty pracy, kryzysowe sztaby i tak dalej. Jak sobie poradzić jakby prywatnie, czyli kończę pracę i tak naprawdę większość, myślę, pracowników, zresztą miałam takie same sytuacje, ciągle jesteśmy w pracy myślą i to myślę nie jest w tym momencie takie bardzo radosne, super myślenie o pracy, tylko raczej jest podszyte troszeczkę taką niepewnością w ogóle sytuacji, która się dzieje. Jak się, jak, jak sobie z tym poradzić?
Bardzo istotne jest to, żeby mieć takie poczucie, co ja daję światu i co świat może dać mnie. Jesteśmy w takiej sytuacji, że pracujemy z domu. Jesteśmy w takiej sytuacji, że obok są dzieci i nieraz słyszą to, co my mówimy, tak? A może chcielibyśmy, żeby tego nie usłyszały. One też pracują i też mają lekcje zdalne. W związku z tym pierwsza rzecz to jest akceptacja tej sytuacji. Innej możliwości nie ma. W momencie, kiedy zaakceptujemy tę sytuację, nie będziemy się na nią wściekać, nie będziemy się na nią złościć, że oto jestem w domu i e, tam być może jeszcze rosół kipi jakiś, bo go nastawiłam rano, bo ta rodzina musi coś zjeść. Zaakceptować to. Może to zabrzmi w pierwszym momencie, co powiem w tej chwili, jako e, może nawet głupie, ale powiem to. Ta akceptacja musi być dość głęboka, dlatego że na tej podstawie dopiero możemy pójść o te dwa, o te dwa kroki dalej, tak? Ja przywołuję i namawiam do tego moich klientów, żeby przywoływali dobre myśli w swojej głowie, żeby nie puszczali wodzy swojego wewnętrznego dialogu, który prowadzi ich, a ten wewnętrzny dialog zawsze jakiś prowadzimy ze sobą, nie prowadził ich na manowce, nie prowadził ich w kierunku, że poczują się słabsi, że odebrano im, że, że, że sami sobie odbiorą energię.
Więc znajdować sobie takie łapacze, takie, takie klucze, takie obrazki z życia, które nas przywrócą do dobrego nastroju. Ja mam taki obrazek. To jest obrazek z nadmorza sprzed lat, kiedy przy zachodzie słońca idziemy ja, mój mąż i nasz mały syn. Czuję ciepło tej wody, widzę to zachodzące słońce i mam takie poczucie czegoś bardzo dobrego, co mnie spotyka akurat w tym momencie. Takie małe szczęście. I zawsze namawiam moich klientów w coachingu, żeby sobie znaleźli taki obraz i w momencie, kiedy na manowce idą ich myśli, mocno się o to zaczepili, mocno się do tego przykleili nawet na chwilę, tak? I wtedy gdzieś jest to poczucie, jest lepszy oddech, człowiek się trochę bardziej prostuje i myśli sobie, ja jeszcze kiedyś będę na tej plaży i poczuję ciepłą wodę, Bałtyku akurat był ciepły. I jeszcze to wszystko wróci. A teraz jest taka, a nie inna sytuacja. Czasami denerwuje mnie to, że ludzie chcą czegoś więcej w tym momencie, tak jakby miał przyjść święty Mikołaj i powiedzieć, masz to. Nie, teraz mamy taką sytuację i musimy się do niej dostosować. Kobiety są w tym wyśmienite, tak? One z racji macierzyństwa potrafią się dostosować do dziecka uśmiechniętego, płaczącego, trudnego, łatwego, jedzącego, niejedzącego. W związku z tym one łatwiej to akceptują, ale innej drogi do tego nie ma. Akceptacja, złapanie się czegoś dobrego i trzeci krok, pomyślenie, co ja mogę zrobić, żeby, żeby, żeby zaczęły się w mojej głowie przede wszystkim dziać lepsze rzeczy. Być może będę w sytuacji, że stracę pracę. Być może będę, być może nie. Jeśli masz takie poczucie, że się dzieje coś w firmie, że mogą być te zwolnienia, to właśnie nie buduj sobie tego świata, ani nie buduj sobie pięćdziesięciu ośmiu scenariuszy, jak to się odbędzie, tylko pójdź i zapytaj. Pójdź i porozmawiaj z tym menedżerem, dyrektorem, prezesem, właścicielem, kimkolwiek, jakie ma plany. Można go nawet poprosić o to. Być może on tego też jeszcze nie wie, tak? Ale być może można go poprosić o spotkanie, żebyście, żebyśmy wszyscy mogli razem porozmawiać, jak on to widzi. Być może on też jest w dramatycznej sytuacji, a na pewno jest, bo nie chciałby zwalniać ludzi i też nie śpi po nocach, tak? I zastanawia się, co z tym zrobić. Jak przyjdą do niego ludzie, żeby go spytać tak na spokojnie, to może razem wypracują nawet jakąś, jakąś możliwość.
No to, to jest chyba bezcenne, to co w tym momencie mówisz, bo Wiele osób, tak się przynajmniej wydaje, ale tak jak widzimy to, co się dzieje, ma jak, jakąś obawę przed pytaniem, przed taką rozmową. Gdzieś blokujemy się wewnętrznie, zostajemy z tymi naszymi, jak to nazwałaś, dziwactwami, scenariuszami w głowie i tak naprawdę nie dochodzi do tej akceptacji, bo akceptacja gdzieś może nastąpić, jeżeli już mniej więcej coś wiemy, a w tym momencie mamy za dużo być może.
Mhm.
I, i gdzieś jest to trudne, ale rozumiem, że sugerujesz i radzisz, że jeżeli ktoś nie jest pewny, czy przyszłości, czy, czy nie wie dokładnie, nie rozumie, to po prostu pójść, zapytać się, porozmawiać, czy to jest prezes, czy menadżer, czy dyrektor, rozmawiać po prostu ludźmi i wprost artykułować swoje, nie wiem, obawy i zapytania.
Mhm. Absolutnie.
Mhm.
Absolutnie. Rozmowa zawsze prowadzą do jakichś rozwiązań. Rozmowy zawsze prowadzą do nowego sposobu myślenia. Wychodzisz z jednego pokoju jakby i wchodzisz do następnego, gdzie uchylają się drzwi i jakieś jeszcze możliwości, tak? Wczoraj słyszałam w wiadomościach któryś, znaczy nie będę mówić w których, że pracownicy akwaparku, którzy stracili pracę, tak, bo mówimy też nie tylko o ludziach korporacji, o ludziach, którzy wykonują jakąś pracę dyrektorską czy menadżerską, ale mówimy o zwykłym, normalnym człowieku, kobiecie, mężczyźnie, który pracuje w akwaparku i być może, nie wiem, puszczał wodę do basenów albo mył te baseny, albo coś, oni też tracą pracę i są w dramatycznej sytuacji. I oto znalazło się rozwiązanie dla nich. Zostali jakby przysposobieni do pracy w zakładach miejskich i pomagają w dezynfekcji autobusów, tak? Mają pracę.
Tak.
Może się okazać, że w takiej dużej korporacji ktoś był dyrektorem i miał puste biurko i właściwie zajmował się zarządzaniem, a może teraz zajmie się jakąś pracą u podstaw, tak?
Czyli suger-,
Pozytywistyczną pracą u podstaw.
czyli sugerujesz też, tak jak słyszę, że należy jakby dojrzeć do tej sytuacji, zdać sobie z niej sprawę i, i tak jak powiedziałaś, nie czekać na świętego Mikołaja, tylko to są, jest realna sytuacja teraz i po prostu trzeba umieć się troszeczkę przestawić w inną rolę, ale też działać.
Działać.
Ale mówisz o rzeczy bardzo ważnej, o sytuacji, w której człowiek musi się zgodzić na nieco inny stan rzeczy, do którego przywykł przez ostatnie na przykład lata. Czyli sugeruję, że nie wiem, menadżer tak naprawdę będzie musiał no, zmienić swój sposób podejścia do pracy, bo może się okazać, że będzie musiał zupełnie coś innego robić, albo tak naprawdę będzie wykonywał no, zadania, nie wiem, bardziej koordyna-, koordynowania różnych zadań, czy jakieś specjalistyczne. Czyli rozumiem, że to też jest ten etap, że musimy się z tym pogodzić w pewien sposób, ale to nie jest chyba koniec świata.
Absolutnie żaden koniec świata. Jeśli dyrektor sprzedaży, który siedzi za biurkiem i zbiera wszystkie dane w Excelu, kto tam sprzedał najwięcej i kto jest sprzedawcą roku, może nagle posprzedaje też trochę, tak?
No.
Może on na przykład będzie mógł zadzwonić do swoich kluczowych klientów i tę sprzedaż zwiększyć. Trzeba się odspawać od tych, od tych nawyków, od tego siedzenia gdzieś w danym miejscu, bo to może przynieść ogromną, ogromnie dużo radości też, tak?
A, a, tak, zgadzam.
Ogromnie dużo radości w robieniu czegoś zupełnie innego.
Tak, jeszcze się zastanawiam, czy też można tu poradzić, jakby troszeczkę się przygotować na ten taki moment, powiedzmy, kiedy mamy świadomość tego, że mogą być zwolnienia w firmie, gdzieś już był też sygnał od menadżera czy od przełożonych. Jak my możemy się do tego przygotować? Czy, y, czy, czy gdzie sytuacja też na rynku pracy jest trudna?
No powiem truizm, tak? Ja na przykład jestem na LinkedInie jako ten profesjonalny coach i tam piszę, robię i też widziałam, że rozmawialiście ze specjalistą z tego LinkedIna, który jest też w sieci moich znajomych i rzeczywiście się na tym zna bardzo dobrze, że trzeba przygotować sobie C V, trzeba się zastanowić, co ja mógłbym, mogłabym robić innego niż do tej pory. Kiedyś mieliśmy jakieś marzenia o tym, co chcielibyśmy robić. Może mogłabym się przekwalifikować bezboleśnie, bardziej boleśnie, tego jeszcze nie wiemy, tak? I naprawdę jak ja patrzę na LinkedIn, na, na LinkedIn, gdzie, gdzie tych ofert pracy jest bardzo dużo, naprawdę dużo. Może w pierwszym momencie jak wejdę i zobaczę, że to akurat kompletnie nie jest dla mnie, bo przecież ja tego nigdy nie robiłem. No ale teraz jest taka sytuacja, że to nigdy zmienia swoje znaczenie. Dlatego, że teraz wirus rządzi tam na zewnątrz, tak? To nie rząd, to nie menadżer, to nie ktoś tam, tylko ten cholerny wirus rządzi w tej chwili. On dyktuje pewne warunki, tak? Ta maleńka istota niewidzialna gołym okiem dyktuje nam pewne warunki. W związku z tym, w związku z tym trzeba się od, odkleić od takiego myślenia, bo ja to już dwadzieścia lat robię to, co robię, no to co ja mam zrobić?
Tak, to jest bardzo
Do mnie wczoraj napisała dziewczyna, lat trzydzieści sześć, która pisze, że zastanawia się nad coachingiem, ale ona już jest w takim wieku, że się zastanawia, czy to w ogóle jej się do czegoś przyda.
Mhm.
trzydziestosześcioletnia kobieta uważa się za starą kobietę.
No tak, tak, ale bardzo fajną rzecz powiedziałaś, że, e, my musimy przełamać tą barierę, że nie umiemy, nie możemy, bo gdzieś to jest, tak naprawdę świat jest nasz, no, trzeba troszeczkę czasu w to zainwestować, trzeba się pouczyć pewnych rzeczy, być może jest to trudne, bo jeżeli mówisz faktycznie osoba dziesięć czy piętnaście lat wykonywała ciągle jakby podobne rzeczy, no to teraz wymaga się od niej troszeczkę wysiłku, ale to też jest ten moment.
I teraz przechodzimy do jeszcze bardzo ważnej jednej rzeczy, którą chciałam powiedzieć i na którą uczulam ludzi, z którymi pracuję, Że mamy tak zwaną uświadomioną kompetencję i wiemy, jakie mamy kompetencje, tak?
Mhm. Mhm.
Mamy nieuświadomione kompetencje i w tym absolutnie przodują kobiety. Mają masę kompetencji, jak pracuję z nimi, robimy listę składającą się z dziesiątek kompetencji, ale trzeba to z nich tak wywlec, żeby one to powiedziały, tak? One ciągle nie mają tego poczucia, że, że one są w czymś dobre. Z kolei tak, to jest jakieś włas-, poczucie własnej wartości, tak?
Czy to jest jakieś niedowartościowanie?
Ja takie warsztaty też prowadzę dla kobiet z poczucia własnej wartości i z takiej świadomości właśnie swoich kompetencji. Są ludzie, którzy mają nieuświadomioną niekompetencję. To jest najgorszy w ogóle typ, jaki występuje gdzieś tam w organizacjach, bo uświadomić mu jego niekompetencję, szczególnie jak jest gdzieś wysoko, jest bardzo trudno. Ale jak sobie uświadomisz swoje kompetencje, te, które znasz i te, które ludzie ci nieraz mówią, w czym jesteś dobry, tak? A nie przyjmujesz tego do wiadomości, to nagle się okaże i odnoszę się do tego, co powiedziałaś przed chwilą, że może wcale nie trzeba się tak dużo uczyć.
Mhm.
Może ja jestem w stanie wejść w zupełnie inną pracę, ponieważ ja mam te kompetencje, tylko one były nieuświadomione. Mi się wydawało, że ja ich nie mam, a ja je mam, tak?
No powiem Ci, że to jest, to, to, to jest to, co chciałam usłyszeć i naprawdę będę polecać ten wywiad wielu również moim znajomym, którzy są w różnych sytuacjach teraz w życiu, ale naprawdę myślę, że to jest, to jest, to jest kwintesencja tego, co powinniśmy teraz tak naprawdę myśleć, robić, jak, jak w inną, z innej strony po prostu do tego podejść.
Cieszę się bardzo.
Także
Trzeba popatrzeć na ten wachlarz, który jest możliwości. Są ludzie, którzy odbierają świat jako wrogi i ten, który nie przynosi im niczego dobrego. I są ludzie, którzy odbierają świat jako w miarę przyjazny. I ja pamiętam właśnie też, jak spotkałam kiedyś taką kobietę na zjeździe coachów, która rozmawiałyśmy później, bo przypadłyśmy sobie do gustu i ona mówi, ja właściwie mogłabym robić wszystko. Ona do mnie, myślę sobie, o kurczę, a ja nie wiem, czy ja bym mogła robić wszystko. I zaczęła wymieniać, że ona mogłaby być fotografką, bo ją to interesuje i, i się trochę przyuczyła i gdzieś była na jakichś kursach, że mogłaby robić manualne różne rzeczy, bo jest w tym świetna i rzeczywiście pokazywała mi swoją pracę. Myślę sobie, wow, to się nadaje na jakąś wystawę w ogóle. I tak później myślałam, że ja też mam masę rzeczy, które mogłabym robić, tak? Mogłabym pójść uczyć dzieci do szkoły, bo mam pedagogiczne wykształcenie, między innymi. Robię zresztą warsztaty dla dzieci. Mogłabym nadal pójść gdzieś do korporacji i coś robić, mimo że już absolutnie nie mam na to najmniejszej ochoty. I mogłabym robić coś na jakimś innym szczeblu i wnieść coś dobrego, czyli to poczucie, wnoszę coś, tak?
Tak, tak. No.
Mogę robić różne rzeczy. Najgorsze jest właśnie takie zaskorupiałe myślenie, ja to robiłem dwadzieścia lat i no nie ma już dla mnie żadnych innych możliwości. To jest absolutna nieprawda.
Jolu, bardzo dziękuję. No właśnie my jako fundacja dlatego też to robimy. Po to nagrywamy też ten wywiad, żeby tak naprawdę wspierać wszystkich, żeby ktoś posłuchał, żeby w tej, w tym momencie takiego słabszego nastroju, żeby sobie włączyć właśnie to nasze wideo i żeby posłuchać, jak może być inaczej, jak pomyśleć o tym w inną stronę.
Mhm. Super.
Serdecznie wszystkich Państwa pozdrawiam jeszcze raz. Dziękuję, Jolu, jeszcze raz bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję serdecznie. Do widzenia i miłego dnia.
Do widzenia.